Dzisiaj mam okazję potestować produkt chińskiej firmy, która absolutnie się z tym nie ukrywa, Meizu MX5. Przypomnijmy, że większość smartfonów, jakie mamy dostępne na rynku, czy to Samsungowe, czy to iPhone'owe, czy to chociażby również smartfony Sony, również produkowane są w Chinach, tak więc nie powinniśmy od razu przesądzać co do jakości tego urządzenia i tak naprawdę zostałem bardzo, bardzo miło zaskoczony. Na początku wszystko otrzymujemy w bardzo eleganckim pudełeczku, w którym znajdziemy telefon zapakowany w takie jak gdyby jeszcze dodatkowe pudełeczko, w którym znajdują się dodatkowe informacje o tym urządzeniu. Znajdziemy odpowiednie narzędzie, które pozwoli nam na wysunięcie szufladki, w której znajdują się dwie karty SIM w wersji nano, ponieważ urządzenie jest to urządzeniem Dual SIM. Znajdziemy dokumentację do tego urządzenia, kabel USB. Otrzymujemy przynajmniej w moim zestawie, który dostałem do testowania, informację, że słuchawki nie są w komplecie oraz otrzymujemy standardową ładowarkę 5 V 2 A. Warto w tym momencie wspomnieć, że urządzenie obsługuje fast charging, czyli możemy je naładować do 60% w 40 minut, ale musimy mieć do tego stosowną ładowarkę, która właśnie technologię fast charging obsługuje. Sam telefon wykonany jest bardzo przyzwoicie, duży, ładny, z wąskimi rameczkami z przodu, wykonany tył z aluminium, góra jest z wstawkami plastikowymi, tak aby można było tam zainstalować anteny do komunikacji ze światem zewnętrznym. Bardzo ładny display, warto powiedzieć, jest to 5,5 cala AMOLED chroniony Gorilla Glass 3.0. Absolutnie do tego wyświetlacza nie mam żadnych zastrzeżeń, rozdzielczość Full HD zdecydowanie jak na moje oko tutaj wystarcza. Na urządzeniu znajdziemy po stronie lewej przycisk zasilania oraz przyciski do regulacji głośności. Na górze znajduje się złącze zestawu słuchawkowego. Na kolejnej krawędzi znajdziemy szufladkę, o której już wspomniałem, gdzie będziemy umieszczali karty SIM i dół znajduje się głośnik, złącze USB oraz mikrofon. Trzeba przyznać, że urządzenie jest bardzo iPhone'opodobne kształtem. Ten dół również przypomina złączem iPhone'a i przede wszystkim sam fakt, że mamy dostępny jeden przycisk, nie tak jak zazwyczaj w urządzeniach z Androidem większą ilość przycisków. Tu mamy jeden, który jednocześnie pełni funkcję przycisku Home, czyli musimy go nacisnąć hardware'owo z wyczuwalnym klikiem, żeby wrócić do ekranu głównego. Ewentualnie otrzymujemy przycisk tak zwany back. Jeżeli tylko dotkniemy, to odpowiednio ten telefon reaguje w sposób taki, że wraca do poprzedniej akcji. Słuchajcie, jeśli chodzi o przełączanie się pomiędzy aplikacjami, z dołu wysuwamy sobie taki zasobniczek w bardzo prosty sposób i no, jak okazuje się, za pomocą tego jednego przycisku możemy sobie spokojnie nawigować i nic nam nie przeszkadza. Trzeba się do tego przyzwyczaić, ale jak najbardziej rozwiązanie, no, moim zdaniem zgrabne. Oprócz tego ten przycisk również pełni funkcję skanera linii papilarnych. Działa on bardzo poprawnie, nie mam żadnych zastrzeżeń. W tym momencie on jest aktywny. Jak widzicie, palcem, który nie jest zeskanowany, nie odblokuje telefonu. Palcem, który jest już zeskanowany, jak najbardziej ten telefon odblokuje. Przez ten okres, kiedy ja testowałem to urządzenie, nie miałem absolutnie żadnych z nim problemów. Może warto wspomnieć również, jakie jest wewnętrzne wyposażenie tego urządzenia. Jest tu procesor ośmiordzeniowy, taktowany 2,2 GHz, Helio X10 MT6750 dla tych, którzy już szukają dokładnej informacji. Mamy wbudowane 3 GB pamięci RAM oraz dostępna jest pamięć wewnętrzna w rozmiarze 16, 32 i 64. Niestety to jest duży minus tego urządzenia, nie posiadamy możliwości rozszerzenia pamięci o kartę SD i tak naprawdę to jest dla mnie tutaj największą bolączką w tym urządzeniu. Nie znajdziemy również tutaj modułu ładowania bezprzewodowego ani modułu NFC. Jeśli chodzi o Wi-Fi, działa zarówno na 2, jak i na 5 GHz. Nie zabrakło również modułu GPS oraz mamy dość dużą baterię o pojemności 3150 mAh. Naprawdę robi ona porządną robotę. Dla mnie ten telefon jak najbardziej cały dzień mojej katorgi wytrzymywał. Jeśli chodzi o baterię, jest on jednym z lepszych urządzeń, jakie testowałem. Kolejną interesującą opcją jest aparat fotograficzny, rozdzielczość 27 megapiksela, znany aparat już z modeli Xperii. Aparat wyposażony jest w laserowy autofokus, aczkolwiek ja nie zanotowałem tutaj zupełnie żadnego promienia lasera, który się z niego wydobywa. W momencie, kiedy Wam pokazywałem LG G3, to faktycznie było to widać na kamerze, że tam jakiś laser się wydobywa. Niestety aparat jest delikatnie wystający poza obszar obudowy. Nie udało się producentowi o ten milimetr go schować, żeby była obudowa całkiem płaska z tyłu. Myślę, że o tyle grubszy telefon nikomu by nie sprawił problemu, a na pewno byłoby to bardziej korzystne dla aparatu. Rozdzielczość, tak jak mówiłem, 27 megapiksela. Możemy kręcić filmy 4K, Full HD oraz niższe rozdzielczości jak najbardziej. Sam aparat robi na mnie bardzo pozytywne wrażenie. Fajny algorytm do obróbki tego materiału, który rejestruje. Filmy wychodzą średnio, nazwijmy to średnio, ale jeśli chodzi o zdjęcia, nie mam najmniejszych zastrzeżeń, zarówno do zdjęć, które wykonujemy w momencie, kiedy mamy słabe nasłonecznienie, jak i w pełnym słońcu. Aparat spisuje się naprawdę bardzo przyzwoicie.
i zdecydowanie do niego zastrzeżeń nie mam. Z przodu mamy aparat o rozdzielczości 5 megapikseli, również może on rejestrować filmy w rozdzielczości 1080p. Jeżeli chodzi o aplikację aparatu, również jest ona bardzo jasna i przejrzysta. Podobna nawigacja jak w iPhone'ie. Mamy różne tryby, które przełączamy, jak widzicie, przesuwając palcem po ekranie. Mamy również całą gamę ustawień, gdzie możemy sobie już odpowiednio doprecyzować, w jaki sposób, z jaką rozdzielczością i z jakimi opcjami mamy zdjęcie wykonywać. Mamy od razu możliwość rejestracji filmu, mamy od razu możliwość robienia zdjęć. Tak naprawdę fajną opcją jest również to, że w trybie ręcznym mamy do dyspozycji wszystkie tutaj parametry, możemy sobie odpowiednio sprecyzować i dla bardziej zaawansowanych fotografów myślę, że to będzie też istotna informacja. Kolejną ciekawą opcją wbudowaną chociażby w dialer jest możliwość nagrywania połączeń. W momencie, kiedy odbierzemy czy zainicjalizujemy połączenie, możemy sobie wcisnąć ten zielony przycisk nagraj i automatycznie ta rozmowa bez żadnych dodatkowego oprogramowania będzie nagrywana. Również w momencie nagrywania tej rozmowy nie ma żadnych dodatkowych informacji typu pikanie, że ta rozmowa jest nagrywana. Tak naprawdę pierwszą rzeczą, która nam się rzuca po uruchomieniu telefonu, to właśnie jest ten interfejs, który firma dostarcza nam na telefon. Pamiętajmy, że jest to Android i możemy ten interfejs sobie zmienić, pobrać sobie ze sklepu Play inny launcher. Tyle aplikacji tak naprawdę mamy preinstalowanych. Mamy również możliwość tworzenia katalogów. W łatwy sposób elementy, które zainstalujemy, później odinstalowujemy. Takim iPhone'opodobnym zdarzeniem jest to, że nie mamy ikony czy zasobnika z wszystkimi aplikacjami. Wszystko, co instalujemy, jest już montowane na ekranach i tutaj możemy te ikony sobie, tak jak mówię, grupować w katalogi. Jasne, czyste i przejrzyste. Otrzymujemy dodatkowe aplikacje, chociażby App Center, ale jak widzicie, on tutaj głównie nas atakuje chińskimi napisami. Mamy całą aplikację do zabezpieczeń, do oczyszczania, do dbania o to, żeby telefon był jak najbardziej wydajny. Mamy aplikację do notatek, mamy prosty program graficzny, gdzie możemy sobie różnego rodzaju grafiki tworzyć przy pomocy naszego palca. Mamy też już przystosowane odpowiednie aplikacje obsługi kalendarza, zegara. No wszystko to jest zrobione bardzo, bardzo estetycznie. O, widzicie, nawet w momencie, kiedy uruchamiam zegar, pojawia nam się godzina, jaka jest aktualnie w Pekinie. To też jest znak, że jest to produkt głównie produkowany na rynek chiński. Co nie zmienia faktu, że możemy to w łatwy sposób zmienić. Przejdę teraz do ikony ustawień. Mamy tutaj poszczególne menu. Jest ono również jasne i czytelne. Ja nie miałem absolutnie żadnych problemów, jeśli chodzi o nawigację. Mamy całą konfigurację, jeśli chodzi o obsługę dwóch kart SIM. Mamy konfigurację, jeśli chodzi o ustawienia Wi-Fi, dźwięków. Fajnym ustawieniem jest również ustawienie, jeśli chodzi o skaner odcisków palców. Ja może dodam jeszcze jakiś odcisk palca, żebyście zobaczyli, jak to wszystko wygląda. Nie wiem, którego nie dodawałem, ale chyba tego kciuka nie dodawałem. I w tym momencie po prostu, tak jak to się dzieje u innych producentów, dotykamy kilkakrotnie ten skaner linii papilarnych i on nam nasz odcisk palca oczywiście zachowuje. Wiem, że jest wielu przeciwników tej opcji, ponieważ każdemu się wydaje, że będziemy od razu gdzieś w chińskiej bazie danych zakodowani i będzie to dla nas jakieś potencjalne zagrożenie. No nie wiem, ja jakoś takich problemów nie mam. Nawet jak w chińskiej bazie danych będę, to nie stanowi to absolutnie dla mnie żadnego przeciwwskazania do używania odcisków palców. Słuchajcie, skaner odcisków palców, tak jak mówiłem, działa on bardzo dobrze i działa nie obojętnie, jakbyśmy ten palec nie przyłożyli, jest zawsze ok. Tak więc również tutaj, jeśli chodzi o ten launcher, który dostajemy razem z telefonem, ja nie mam absolutnie żadnych zastrzeżeń. Podoba mi się ten prosty interfejs, te proste ikony, duże, czytelne. W zasadzie no, myślę, że to jest też duży plus tego urządzenia. Jeśli chodzi o wydajność, przeprowadziłem test dla wszystkich osób, które lubią cyferki. 47 950 w AnTuTu Benchmark, u mnie rezultat taki jest. Nie miałem absolutnie żadnych problemów z wydajnością. Duża ilość pamięci RAM jest jak najbardziej tutaj razem z tym procesorem bardzo wydajna i nie mam zupełnie żadnych zastrzeżeń. Zalecam Wam ze względu na fakt braku możliwości rozszerzenia karty wbudowanej zdecydowanie wziąć większą opcję niż 16 giga pamięci operacyjnej, 32, a nawet 64. Myślę, że to będzie optymalne i nie będzie w późniejszym czasie problemu z miejscem na aplikacje i zdjęcia. Zachęcam Was do komentowania, czy to urządzenie Wam się podoba. Zachęcam również użytkowników tego urządzenia, żeby napisali, jakie są ich doświadczenia z tym urządzeniem. Chętnie się z nimi zapoznam, bo tak jak mówię, u mnie to test takiego telefonu trwa 2 tygodnie, a wiadomo, że w trakcie dłuższej eksploatacji na pewno będzie wiele dodatkowych uwag i spostrzeżeń.